Szanowni Państwo, w przeciwieństwie do moich znakomitych przedmówców nie będę mówił, tylko będę czytał, dlatego że jak mi zasugerowano, że ma być tutaj e, publikacja, w związku z tym napisałem, a jak napiszę, to już, że tak powiem, mam kompleks swojego tekstu pisanego. W związku z tym na pewno nie będzie to tak ekspresyjnie wygłoszone jak moich, moich poprzedników. Moje, moje wystąpienie jest tekstem politycznym, nie jest tekstem akademickim. Żyjemy w czasach dekadencji, w czasach upadku zasad, norm, moralności, kultury narodowej i patriotyzmu. Żyjemy w czasach, gdy rząd Rzeczpospolitej prowadzi politykę likwidacji atrybutów suwerenności naszego państwa i przekazywania ich Unii Europejskiej. W czasach, gdy ta polityka prowadzona jest pod osłoną pastiszowego patriotyzmu prezydenta Komorowskiego. Patriotyzmu sprowadzonego jedynie do fetowania przeszłości i udawania, że neoluksemburgizm byłby szczytem marzeń Piłsudskiego czy Dmowskiego. Żyjemy w czasach, gdy od polskości traktowanej jako nienormalność Polacy uciekają, dowartościowując się patriotyzmem europejskim. Tak jakby można było być Europejczykiem, nie, nie będąc Polakiem, Niemcem czy Hiszpanem. Koncepcja europejskiego patriotyzmu jako wyzwolenia z ograniczeń patriotyzmu narodowego, jego dziedzictwa, tradycji, tożsamości odzwierciedla raczej parweniuszowskie fobie i kompleksy niż uczestnictwo w europejskiej cywilizacji. Bowiem nasza cywilizacja jest zapierającym dech w piersiach wspaniałym, wielobarwnym witrażem, yy, migocącym się różnymi barwami rozświetlanymi Ewangelią, a nie zuniformizowaną jednostajnością charakterystyczną dla wykorzenienia kulturowego. Koncepcja wyzbycia się własnej tożsamości owocuje bowiem nie perspektywą współtworzenia europejskiej cywilizacji, ale perspektywą zmywaka w Londynie jako przedmiotu naszych aspiracji i naszego miejsca w tak zwanym wspólnym europejskim domu. Polityce wyzbywania się narodowych aspiracji i likwidowania kolejnych atrybutów suwerenności naszego państwa towarzyszy demoralizacja społeczna, narodowe samobiczowanie, pedagogika narodowego wstydu i dominująca wszechogarniając, i dominacja wszechogarniającego kiczu nie tylko w zakresie estetyki, ale i w całym publicznym życiu. A medialnymi autorytetami tego kiczu stali się krawcy, kucharze, komedianci, Olejnik, Środa i Milski. Żyjemy w czasach, które najtrafniej oddaje poeta, i tu zacytuję wiersz, który myślę, że oddaje tą rzeczywistość. W mieście wybuchła epidemia instynktu zachowawczego. Świątynię wolności zamieniono na piklitarkę. Senat obrazuje, jak nie być senatem. Obywatele nie chcą się bronić. Uczestnicy na przyspieszone kursy padania na kolana. Otworzyli bramy, przez które wchodzi teraz kolumna piasku. To jest cytat z Herberta, Pan kobieta o, o postawie rozpowani.
Postawa upadku zachowań obywatelskich, upadku wartości, kryzysu patriotyzmu, tak charakterystyczna dla wykorzenionych postkomunistycznych społeczeństw, a zwłaszcza dla ich pseudoelit, zaczyna budzić coraz szerszy opór w narodzie, który współtworzył i bronił europejskiej cywilizacji. Dla młodego pokolenia, tego pokolenia wychowanego już w Polsce niepodległej, te kompleksy i fobie społeczeństwa postkomunistycznego wywołują zdecydowane reakcje sprzeciwu. Dla tego pokolenia nie jest przykładem postawa Katona Młodszego, bo ten wiersz to, tak powiem, nawiązuje, dla którego jedynym sprzeciwem wobec zachodzącego słońca Republiki była samobójcza śmierć. To pokolenie czuje swoją wartość, godność swojej narodowej tożsamości. Nie godzi się na politykę rozpływania się w europejskiej dekadencji, nie chce uczestniczyć w bagnie współczesnej demoralizacji i wykorzenieniu. Ma poczucie swojej siły i witalności, pragnie walczyć o godne miejsce naszej ojczyzny we współczesnej rzeczywistości. Nic też dziwnego, że szuka wzorców, szuka bohaterów, szuka poczucia wielkości chwały w naszym historycznym dziedzictwie. Szuka przede wszystkim w tradycji obozu narodowego, w myśli politycznej Dmowskiego i jego szkoły i jego dziedzictwie. W ostatnich dekadach w badaniach dorobku wielkich myślicieli i twórców obserwujemy odwrót od dominacji badań historyczno-filologicznych. Dziś raczej nie koncentrujemy się na filologicznych interpretacjach tropów, znaczeń czy historycznych uwarunkowań wielkich myślicieli. Dziś raczej czytamy Platona, Arystotelesa, świętego Augustyna, świętego Tomasza czy Szekspira, ciekawi, co mają do powiedzenia o naszej współczesności. Ich myśli pomagają bowiem zrozumieć nas samych, nasze miejsce w historii i zrozumieć otaczającą nas rzeczywistość. Jest to podejście twórcze i inspirujące. Ich obecność we współczesnej debacie jest jak powiew świeżego powietrza w dotychczasowej dusznej atmosferze współczesnych sporów i dyskusji. Pozwala odetchnąć i zobaczyć naszą rzeczywistość nie w perspektywie małych gierek, a w perspektywie transcendencji, w perspektywie historii, tego, co naprawdę ważne. I dziś ta perspektywa obecności w debacie wielkich twórców naszej cywilizacji jest także przenoszona na polityków i twórców myśli politycznej. Problem w tym, że myśl polityczna, jeżeli nie jest to filozofia polityczna, jest silnie naznaczona piętnem swojej historyczności, jest znakiem swojego czasu, tego, co dla tego czasu charakterystyczne, a zatem przemijające. Myśl polityczna, podobnie, i tu przepraszam za trywialne porównanie, jak satyra polityczna szybko się starzeje. Gdy mija czas z myślą, o którym była tworzoną, staje się w najlepszym razie szacownym zabytkiem, świadectwem przeszłości, dziedzictwem odkurzanym z racji czczenia narodowych roszczeń. Na ogół niewiele, a czasami nic nie ma nam do powiedzenia o naszej przyszłości. Archaizm, czyli kopiowanie starych rozwiązań, nie jest bowiem twórcze kulturowo. Jak mówił Arnold Toynbee, jest to fałszywa odpowiedź na y, współczesne wyzwania. W tym sensie też nawiązywanie środowisk narodowych w nazwach do Stronnictwa Narodowego, Młodzieży Wszechpolskiej, O N R-u czy Narodowych Sił Zbrojnych, choć zrozumiałe w sensie poszukiwania własnej tożsamości, ma w sobie więcej z postawy grup rekonstrukcyjnych niż żywej kontynuacji.
A przecież Dmowski nie zalecał ortodoksyjnego trzymania się litery jego publicystycznej twórczości. Twórczość ta w przeważającej mierze, z wyjątkiem myśli nowoczesnego Polaka czy broszury Kościół Naród Państwo, zawierającej wiele ciekawych myśli dotyczących kształtu patriotyzmu i polskiej tożsamości, jest dziś martwa w sensie odpowiedzi na współczesne wyzwania. Nie da się jej transponować na dzisiejsze czasy. To, co Dmowski pozostawił ciekawego, to szkoła politycznego myślenia. Szkoła, która przygotowała nie tylko działaczy politycznych, ale i polskie społeczeństwo do odzyskania niepodległości, była potężnym impulsem kulturotwórczym, by wspomnieć tylko Wyspiańskiego, Rostworowskiego czy Grupę Sztuki Narodu. Szkoła, która zdała egzamin w tragicznym okresie okupacji i w początkowym okresie komunistycznego zniewolenia. Szkoła Dmowskiego to obok szkoły galicyjskich konserwatystów jedyne szkoły polityczne w naszej historii. Ale jest to szkoła historyczna, bez kontynuacji, a jej adepci nadal szkolą się w tym, co było ważne przed pierwszą wojną światową czy drugiej Rzeczypospolitej. I w jakiś sposób próbują przenosić to w czasy współczesne. To szkoła, która cierpi na syndrom wiecznego studenta, stale konfrontująca obecną rzeczywistość z tym, co było ważne w czasach bezpowrotnie minionych. A przecież Dmowski nie był antykwarystą, a tym bardziej talmudystą, zalecającym ortodoksyjne trzymanie się jego tekstów. Szkoły mają to do siebie, że przychodzi czas, gdy się jej kończy i trzeba samemu stanąć w obliczu nowych wyzwań i samemu dać na nie nowe odpowiedzi. Otóż to, co w dorobku Dmowskiego żywe i twórcze, to jego metoda i pierwotne założenie. Uważa on, i to jest ważne i twórcze także dziś, że podmiotem polityki i historii są narody. To nie szersze czy większe struktury polityczne, a narody są podstawowymi strukturami warunkującymi rozwój duchowy człowieka i będącymi płaszczyzną duchowej i politycznej tożsamości. To narody stworzyły wielkość naszego kontynentu i zakwestionowanie ich podmiotowości jest jednym z najważniejszych przejawów współczesnej dekadencji. To naród musi być suwerenny. Naród może współpracować z innymi narodami w wykonywaniu swej suwerenności, ale nie może jej, że się jej wyzbywać, rezygnować. To w suwerenności przejawia się jego tożsamość, jego wolność i godność. Narody godzące się na ograniczanie swojej suwerenności nie są godne istnienia. Stają się mierzwą, na której rozkwitają inne narody. Obrona własnej suwerenności to podstawowy dogmat szkoły Dmowskiego, dogmat nadal żywy, twórczy i inspirujący. Ale to, że naród jest podmiotem historii i polityki, nie znaczy, że mamy przyjmować jego koncepcję narodu. Dmowski był pozytywistą i biologiem. Jego widzenie narodu to uznanie charakterystyczne dla tamtego czasu, politycznego darwinizmu za rzeczywistość. Koncepcja nieusuwalnego konfliktu między narodami, choć bliska realizmowi i naznaczona duchem czasu, nie powinna nas zadowalać. Zawiera bowiem w sobie pewien pozytywistyczny fałsz, wynikający z redukcjonizmu epistemologicznego właściwego tej doktrynie. Sam Dmowski próbował go przezwyciężyć w broszurze Kościół, Naród, Państwo, ale jest to przezwyciężenie socjologiczne.
Dmowski pisze o katolicyzmie jako o istocie polskości. Tymczasem wartość katolicyzmu nie sprowadza się tylko do jego tożsamościowego znaczenia w definicji polskości. Chrześcijaństwo jest wyrazem prawdy i w świetle tej prawdy należy widzieć miejsce i rolę narodów w ogólnoludzkiej wspólnocie. Ta, to uniwersalna prawda powinna wyznaczać miejsce narodów w uniwersalnym ładzie i ich misję. To nie darwinowska koncepcja walki o przystosowanie, a chrześcijańska koncepcja ogólnoludzkiego porządku Ordo Caritatis powinna wyznaczać charakter narodowej polityki. I choć Dmowski doszedł do tego, że religia powinna być celem polityki, to ta myśl, w moim przekonaniu, nie została przetrawiona w obozie narodowym. Także dzisiaj najwłaściwszą formą ruchu narodowego to formuła chrześcijańsko-narodowa. To nie postulat teoretycznego rozumu rozpoznającego metafizyczną rzeczywistość. To także wyzwanie współczesności, w której cywilizacja chrześcijańska została zakwestionowana we współczesnej Europie i jest z premedytacją niszczona. Mamy bowiem do czynienia z antycywilizacyjną rebelią wojującego laicyzmu, niszczącego europejską cywilizację i chrześcijańską tożsamość narodów, zagrażającą także naszemu narodowi. Dlatego misją naszego narodu jest obrona cywilizacji chrześcijańskiej w Europie, jest organizacja chrześcijańskiej opinii w walce z laickim nihilizmem. To, to wyzwanie, którego nie jest w stanie zidentyfikować pozytywistyczna doktryna narodu. Dlatego obóz narodowy musi rozpoznać się w świetle chrześcijańskiego uniwersalizmu. Ponadto, co właśnie chrześcija... Ponadto to właśnie chrześcijaństwo usensownia nasze życie, dając duchową i moralną siłę do przeciwstawienia się współczesnym zagrożeniom. To, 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 co twórcze w szkole Dmowskiego, to jego metoda. Czytając Przegląd Wszechpolski, widzimy, jak z wielką wnikliwością twórcy narodowej demokracji badali sytuację naszego narodu. Ich analizy budzą do dziś niepłamane uznanie dla systematyczności rozpoznawania rozwoju narodowego. I ta metoda systematycznego badania i analizowania aktualnego stanu kondycji narodu i wyprowadzania z nich narodowych celów jest chyba dzisiaj najbardziej niedocenionym wkładem Dmowskiego i jego współpracowników w rozwój myśli politycznej. Bowiem dziś twierdzi się na ogół, że jaka jest kondycja narodu, to wszyscy wiemy. Jaki goły jest, każdy widzi, chciałoby się powiedzieć. Otóż wbrew temu przekonaniu, doświadczenie wskazuje, że punkty zwrotne w historii, o ile nie są to wojny czy rewolucje, są na ogół niedostrzegane. Zmiany w politycznej rzeczywistości są na ogół dostrzegane dopiero wtedy, gdy są już oczywistością, gdy nie można nimi już sterować. Przykładem są galicyjscy konserwatyści, zapatrzeni w swe możliwości formuły wypracowane jeszcze w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, w latach dziewięćdziesiątych tego wieku i w następnej dekadzie nie dostrzegli umasowienia społeczeństwa polskiego. W rezultacie z najważniejszego obozu galicyjskiego stoczyli się do lobby w głównych obozach politycznych w okresie międzywojennym. Tymczasem jeszcze praca Popławskiego i Dmowskiego rozpoznała ten proces i starała się w umasowieniu ówczesnego społeczeństwa nadać charakter jego unarodowienia. I to była największa, obok przygotowania kadr niepodległościowych działaczy, zasługa narodowej demokracji przed pierwszą wojną światową.
Ten ogromny wysiłek intelektualny, ta metoda rozpoznawania narodowej kondycji nie był przez powojenne środowiska narodowe zdziesiątkowany, ale nadal licznie doceniony i kontynuowany. Komunistyczny terror zamknął te środowiska w przekonaniu o konieczności zachowania dziedzictwa narodowej demokracji, ale nie rozwijał go twórczo. Rzeczywistość ma to do siebie, że się stale zmienia, nawet wówczas, gdy jest niedostrzegalna gołym okiem. Ale wnikliwe obserwacje pozwalają odkrywać zmiany i nowe trendy. Zapoznanie tej metody systematycznego analizowania zmian na narodowym firmamencie zaowocowało niedostrzeżeniem przez środowiska narodowe przeobrażeń lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia, pozwalając środowiskom rewizjonistycznym na przejęcie inicjatywy w poszerzaniu wolności w naszym kraju. W efekcie owego zaniedbania do dnia dzisiejszego płacimy dominację nihilistycznej lewicy w życiu publicznym. W ostatnich dekadach przykładem takiego braku rozpoznania wyzwań jest katastrofa demograficzna o konsekwencjach prawdopodobnie porównywalnych do tragedii roz, rozbioru. Poza środowiskiem skupionym dziś w prawicy Rzeczypospolitej ta narodowa katastrofa, choć dostrzegana, nie wywołała reakcji na miarę zagrożenia. We współczesnych środowiskach nawiązujących do tradycji narodowej demokracji dominuje bowiem kompleks wiecznego studenta, to znaczy rozpoznawanie współczesnej rzeczywistości w kategoriach sprzed pierwszej wojny światowej czy drugiej wojny światowej. W przeciwieństwie do twórców tego obozu. Do dziś nie ma tego ruchu intelektualnego, który stworzył podstawy wielkości narodowej demokracji. Same protesty i manifestacje są jedynie namiastką i nie zastąpią dojrzałej myśli politycznej. Odrzucając redukcjonizm epistemologiczny pozytywistycznej metody, systematyczny wysiłek intelektualny ma zasadnicze znaczenie w budowaniu przywództwa narodowego. Bo czym jest obóz narodowy? Niewiele on ma wspólnego ze współcześnie definiowaną partią polityczną. Współcześnie bowiem definiuje się partie jako organizacje dążące do zdobycia władzy. Tak rozumiana partia za główny swój cel uważa zdobycie i utrzymanie władzy, ale z przywództwem narodowym niewiele ma to wspólnego. Jej celem podstawowym jest bowiem nie przywództwo, a delegitymizacja konkurencji. Życie polityczne zamienia się nie w debatę publiczną o realizacji narodowych celów, ale w arenę, na której walczą wrogie sobie plemiona, wyniszczające nie tylko siebie, ale zaprzepaszczając czas, w którym należy realizować narodowe cele. Przywództwo narodowe to przede wszystkim systematyczne rozpoznawanie i hierarchizowanie narodowych wyzwań i zagrożeń. To definiowanie odpowiedzi na te wyzwania i organizowanie politycznych sił do ich realizacji. Nie ma przywództwa bez intelektualnego rozpoznania i wysiłku. I przywództwo to, za, i przywództwo to zadanie w każdej chwili. Obóz narodowy pełnił taką rolę przed pierwszą wojną światową, w czasie wojny i po wojnie. Przywództwo na, narodowe należy także pełnić w warunkach opozycji. Sprawowanie władzy ułatwia jego pełnienie, ale nie determinuje. To wskazywanie narodowych celów i kierunków narodowego rozwoju, a nie tylko zwalczanie wroga w oligarchicznym starciu współczesnych partii politycznych.
Dziś w Polsce mamy do czynienia z zupełną zapaścią narodowego przywództwa, a polityka państwa zredukowana została często do antynarodowej polityki, bo obecne przywództwo narodowe cierpi na swoisty autyzm intelektualny, na niezdolność do rozpoznania narodowej kondycji, akceptacja traktatu lizbońskiego, pakietu klimatyczno-energetycznego, paktu fiskalnego czy polityka zgody na federalizację Unii jest zaprzeczeniem nie tylko narodowego przywództwa, ale są to działania ewidentnie w interesie obcych interesów i obcych państw. Dlatego zasadniczym obecnie celem jest unarodowienie naszego państwa i jego polityki. To unarodowienie to nie tylko przeciwstawienie się satelickiej polityce wobec zachodniego sąsiada i eliminacja polityki wyzbywania się niepodległości państwowej. To przede wszystkim odbudowa narodowego przywództwa, przywództwa zdolnego do zmierzenia się z zasadniczymi wyzwaniami takimi jak katastrofa demograficzna, odbudowa patriotyzmu jako podstawy narodowego życia, unarodowienie gospodarki, budowa rodzimej przedsiębiorczości czy wspomniana wyżej obrona chrześcijańskiej cywilizacji. Unarodowienie polityki to nie próby legitymizowania przez narodowców czy to komunistycznej dyktatury, czy pastiszowego pres- patriotyzmu prezydenta Komorowskiego. Jak wnikliwie zauważył Arystoteles w Etyce Nikomachejskiej, godziwa polityka nie może zostać stworzona przez... Yy, yy, godziwa polityka nie może, mo, godziwa polityka może zostać stworzona tylko przez godziwych obywateli. Wśród niegodziwych polityków i ich partii nie narodzi się narodowa polityka. Dlatego jedynie słuszna wobec nich postawa to eliminacja ich wpływu na narodowe życie. Co nie znaczy, że ten proces będzie miał szybki i rewolucyjny charakter. To raczej proces stopniowy, który powinien mieć jasno wytyczony cel. Wyzwaniem także dla Marszu Niepodległości powinno być hasło obrońmy naszą niepodległość. Dziś największym zagrożeniem narodowej przyszłości są rządy P O. Ich eliminacja jest warunkiem wstępnym i koniecznym procesu unarodowienia państwa. Żyjemy w czasach upadku, upadku cywilizacji europejskiej i upadku ekonomicznego i politycznego znaczenia Europy. Te procesy dekadenckie zagrażają naszemu krajowi i dezorganizują nasze życie polityczne. Żyjemy bowiem w czasach ostatecznych, nie w sensie eschatologicznym, ale cywilizacyjnym, gdy cywilizacja chrześcijańska, która stworzyła wielkość naszego kontynentu, przeżywa śmiertelne zagrożenie. Jeśli nie obronimy się tym procesom, to naszego narodu i naszego kontynentu nic nie uchroni przed cywilizacyjnym unicestwieniem. Dlatego przeciwstawienie się tym procesom wymaga nie tylko męstwa, którego w zdewastowanym komunizmie narodzie nie jest zbyt wiele. Wymaga przede wszystkim racjonalnej nadziei, która będzie motorem odrodzenia naszego narodu. Dziś wszystkie długofalowe trendy są zatrważające. Jako naród przy tym wzroście, a raczej spadku urodzeń, możemy za trzy pokolenia stanąć przed rzeczywistością jego zupełnego rozpłynięcia się wśród innych narodów. To pytanie, czy to dziedzictwo, które nasz naród przez ponad tysiąc lat tworzył, ma zniknąć, czy też być chlubnie kontynuowane. To pytanie, czy chcemy żyć jako naród.
I tu cień szansy daje geopolityka. Dziś Polska leży na marginesie upadającego Imperium Europejskiego i upadającego Imperium Rosyjskiego. Procesy upadku imperiów to procesy długiego trwania, ale Polska ma dziś analogiczne położenie do pozycji Moskwy w Imperium Czarskim czy położenia Prus na marginesie upadającej Rzeczpospolitej. Oba te państwa potrafiły uzyskać wewnętrzną sterowność i podmiotowość wobec dominujących państw i krok po kroku budować swoją podmiotowość i niezależność, uniezależnić się od procesów dezintegracyjnych w ich sąsiednich imperiach, a następnie na ich gruzach stworzyć własną wielkość. Potrafiły korzystać z korzyści, jakie płynęły z otwartości upadających państw, a jednocześnie nie dały się obezwładnić procesom dekadenckim. My dziś jesteśmy w analogicznej sytuacji. To, co nas różni, to to, że oba aspirujące państwa miały narodowe dynastie zdolne do narodowej polityki. Odpowiednikiem tych dynastii może być świadomy swych celów naród. Dlatego odrodzenie patriotyzmu jest kluczem do sprawy polskiej. Jest to jedyna szansa uniknięcia śmiertelnej dekadencji. Dziś to odrodzenie patriotyzmu jest szansą naszego narodu. Geopolityka Dmowskiego jest dziś martwa, ale jego przekonanie, że najważniejsze jest bezpieczeństwo narodu, które jest uwarunkowane geopolitycznie, wskazuje drogę naszego intelektualnego i politycznego rozpoznania i szukania nadziei, które jest potężnym czynnikiem mobilizacyjnym. Geopolityczne uwarunkowania myśli Dmowskiego jest więc inspiracją do naszych odpowiedzi na współczesne wyzwania. To, co w geopolityce należy dziś szukać, to w geopolityce należy dziś szukać intelektualnej nadziei pozwalającej na przezwyciężenie kryzysu patriotyzmu i zbudowania racjonalnego posłannictwa naszego narodu we współczesnej Europie. Pozwala nam znaleźć promyk nadziei, że dzięki narodowemu odrodzeniu jest perspektywa przezwyciężenia zagrożeń i zbudowania podstaw pod narodową wielkość. Bo dla nas to Polska jest wielką rzeczą i jej powinniśmy służyć. Wielkość Dmowskiego nie polega tylko na jego historycznych dokonaniach. Nie na tym, że jest szacownym zabytkiem czy mumią pokazaną z okazji rocznicowych uroczystości, ani też dlatego, że służy jako sztandar tym, którzy chcą, szukają swego miejsca w polityce. Wielkość Dmowskiego polega na tym, że możemy dziś toczyć z nim dialog, a nawet spory o przyszłość Polski, że jest inspirujący w nasza, naszych zmaganiach o przyszłość Polski.